Witam, z tej strony Rafał Chmielewski, wasz laryngolog. W ostatniej części na temat zespołu pustego nosa opowiem Wam o tym, jakie są wnioski z całego tego podsumowania zespołu pustego nosa, czy trzeba się tego zespołu bać, czy się nie trzeba bać. I przekażę Wam również rady praktyczne na temat takiego postępowania związanego z samym okołozabiegowym okresem przed zabiegiem, po zabiegu, jak do tego podejść sensownie, jak się kontaktować z lekarzem, o czym porozmawiać, na co zwrócić uwagę, żeby było wszystko przeprowadzone bezpiecznie i skutecznie, żebyście odnieśli korzyść z Waszego zabiegu małżowin nosowych dolnych. Także zapraszam Was, dołączcie, zachęcam do tego, żebyście śledzili na bieżąco dalsze informacje. To jest już ostatnia część zespołu pustego nosa. Później kolejne ciekawe materiały mam już w planach, mam już przygotowany jakiś konspekt tego, co będę robił, także zachęcam Was do tego, żebyście dołączyli do mnie i śledzili na bieżąco. Jakie są wnioski z zespołu pustego nosa, z funkcjonowania, z oceny, z leczenia? Zespół pustego nosa występuje rzadko i tylko w około 20% po całkowitym usunięciu małżowiny nosowej dolnej, więc jakby to nie jest choroba częsta, ona wciąż jest chorobą rzadką, chociaż oczywiście no, z uwagi na to, że pytaliście o to, że chcieliście, żebym ten materiał przygotował, to wydaje się, że może to być taki temat, że co druga osoba ma w rodzinie kogoś z zespołem pustego nosa, to tak naprawdę jednak problem jest dużo rzadszy w rzeczywistości niż jest dyskutowany tak naprawdę. On jest modny w sensie dyskusji, natomiast nie jest częsty. Jest tym bardziej prawdopodobny zespół pustego nosa, im bardziej destrukcyjny jest zabieg, czyli jeżeli zabieg mamy całkowitej resekcji, częściowej resekcji, elektrokoagulacji wysokich temperatur albo laserowej, on jest bardziej prawdopodobny. Jeżeli to jest zabieg wyłamania małżowiny nosowej, czy radiochirurgicznego leczenia, czy kriochirurgicznego leczenia, on jest zdecydowanie mniej prawdopodobny. Dotyczy niemal wyłącznie zabiegu małżowin nosowych dolnych, także środkowa małżowina nie ma znaczenia w przypadku zespołu pustego nosa. Rozwija się w ciągu miesięcy do lat po zabiegu. Nie występuje bez operacji, czyli operacja jest konieczna, żeby o takim rozpoznaniu móc mówić. Łagodzenie objawów jest możliwe, a leczenie jest trudne i brak jednej sprawdzonej skutecznej metody leczenia. To są wnioski z tego badania. No i teraz na końcu chcę Wam powiedzieć moje takie podsumowanie z radami, które mogę, jeśli mogę w ogóle Wam przedstawić jakieś rady a propos Waszego ewentualnego leczenia. Jeśli problem Was dotyczy, to co robić, jak do tego podejść. Przede wszystkim najważniejsza moja tutaj pierwsza rada, nie bójcie się. Nie trzeba się bać tego leczenia. Trzeba podjąć wszystkie starania i kroki, które trzeba zrobić i można zrobić przed zabiegiem operacyjnym, żeby się do niego przygotować, natomiast nie powinniście się bać. Strach jest najgorszym doradcą tak naprawdę w takiej sytuacji. Jeżeli problem jest, trzeba postępować według konkretnego schematu, który Wam właśnie zaproponuję za chwilę. Natomiast najważniejsze jest to, żeby postępować racjonalnie, opierać się na argumentach, na doświadczeniu, a nie na emocjach, bo emocje są w tym przypadku złym doradcą. Przede wszystkim po pierwsze, potwierdź, czy tego zabiegu potrzebujesz. Jeżeli masz dany problem z nosem, zgłoś się do laryngologa, który takie zabiegi wykonuje i niech on razem wspólnie z Tobą to oceni i ustalicie wspólnie, czy zabieg nosowy jakikolwiek jest Ci potrzebny. Po drugie, przedyskutuj z lekarzem powód i zakres operacji. Niech to wszystko będzie To, co myśli albo wie lekarz, niech dla Ciebie będzie również jasne a propos Twojego nosa, żebyś dokładnie wiedział, czy wiedziała, jak do tego tematu podejść. Poproś o określenie dostępnych metod zabiegu, czyli jakie są możliwości leczenia operacyjnego u danego lekarza, czy ten problem da się zaadresować zabiegami niedestrukcyjnymi w Twoim przypadku, czy konieczne jest leczenie destrukcyjne w tej sytuacji i dlaczego tak to wygląda. Sugeruję wybrać metodę skuteczną, ale jak najmniej destrukcyjną dla tkanek. To też to, co mówiłem. Ustal z lekarzem, co robić po zabiegu, czyli tak naprawdę bardzo ważne jest to, jak już zabieg się odbędzie, żebyś dokładnie wiedział, czy wiedziała, jaki do tego podejść w domu na co dzień, później co robić, czyli jakie są zalecenia na pierwszy dzień po zabiegu, na pierwszy tydzień po zabiegu, na pierwszy miesiąc i rok po zabiegu, żeby dokładnie było wiadomo, jak się tym nosem zaopiekować samemu w domu, już bez kontroli takiej bezpośredniej lekarskiej. Bardzo ważna sprawa, przestrzeganie zaleceń po zabiegu. Przestrzeganie zaleceń po zabiegu jest częścią leczenia. To nie jest tak, że leczenie kończy się w momencie wyjęcia sondy takiej czy innej z nosa, tylko to jest dopiero początek tej drugiej fazy leczenia, czyli domowej. To, co lekarz powie i zaleci jako postępowanie w domu, ewentualne kontrole, są częścią leczenia. Sukces leczenia polega na tym, żeby dobrze pacjenta zakwalifikować do zabiegu, czyli żeby on dobrze wiedział, dlaczego ma zabieg wykonywany i żeby był zakwalifikowany odpowiednio. Później drugi etap leczenia, żeby był odpowiednio zoperowany przez lekarza, a trzeci etap leczenia to jest przestrzeganie zaleceń lekarskich w domu i dbanie samodzielne o to, żeby operowana okolica była odpowiednio nawilżona, wypłukana, oczyszczona i oczywiście, żeby była też skontrolowana przez lekarza w odpowiednich terminach, zgodnie z ustaleniami. To są trzy części leczenia, czyli dobra kwalifikacja, dobre leczenie operacyjne i prawidłowa i skrupulatna kontrola pooperacyjna zgodnie z zaleceniami lekarza. Zgłoś się do kontroli, to właśnie o tym powiedziałem. I bardzo ważna sprawa, później jak się leczenie zakończy, załóżmy, że leczenie trwa ogólnie miesiąc czy 2 miesiące, to też pacjent powinien wiedzieć, co zrobić z leczeniem później po tym zabiegu, czyli kończą się kontrole, kończy się leczenie operacyjne i co mamy robić z nosem? Czy mamy go płukać codziennie, co drugi dzień, jak często, jakimi preparatami, jak nawilżać, czym nawilżać, żeby to było wiadome. I co ewentualnie zrobić, jak coś się wydarzy kiedyś tam w przyszłości, gdzie się zgłosić? Najlepiej do tego lekarza, który zabieg wykonywał, bo on ma całą dokumentację, wie, co było robione i jemu najłatwiej będzie odnieść się do tych objawów pacjenta, które są, skontrolować swoją jakby pracę i swoje działanie i gojenie pacjenta i podjąć kolejne kroki, które miałyby zaradzić ewentualnym problemom, które miałyby powstać. Więc ogólnie przesłanie moje jest takie: nie bójcie się, podchodźcie do tego racjonalnie i rozsądnie, ale o wszystko wypytajcie, dowiedzcie się, żeby ten zabieg był przeprowadzony jak najlepiej, jak najskuteczniej, a wasze leczenie było jak najbardziej bezpieczne. Także to w podsumowaniu zespołu pustego nosa chyba z mojej strony tyle. Mam nadzieję, że temat jakoś jest opracowany tak dla Was ciekawie i skorzystacie z tej informacji i będziecie podejmować bezpieczne i rozsądne decyzje a propos tego, gdzie i jak się operować ze skutkiem pozytywnym dla Waszych nosów i dla Was samych. Czuli się po prostu i byli zdrowi tak naprawdę, bo to jest nasz największy cel jako lekarzy, żeby pacjenci byli zdrowi, a przez to szczęśliwi. Także z mojej strony to chyba tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was, Twój laryngolog Rafał Chmielewski.
Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło i uważajcie na siebie i podejmujcie rozsądne decyzje.